Witam was, widzowie, na filmie, na którym bardzo długo czekaliście, bo to jest tier lista wszystkich postaci z Plants versus. Zombies jeden. Nie wiem, czy tutaj są tak szczerze wszystkie postacie, ale dobrze, zaczynamy więc. Na dobry początek wam powiem, że to jest losowe trochę, nie wiem, co tu się stało, czemu pierwszy jestem pan kołowroteczek, helikoptereczek, no ale jest dobry, kręci się, wypieprza te zombiaki, które na balonach jeżdżą, więc zasługuje, żeby być dobrym, tak szczerze. Kolejna jest kofeina. Skąd on się urwał, nie mam pojęcia. Czy ja go użyłem chociaż raz, jednokrotnie? Nie wydaje mi się. Czy wy go używacie? Kolejny jest pan Ice Room. No, śmiesznie w sumie wygląda, patrzcie na jego minę. Za ten fakt mogę dać go do dobrego, bo on jest dobry. Kurczę, Dumszum, jak on pierdolnie, to Polskę wysadzi całą. No, no mega dobry jest, kurde. Dajesz go, wywala ci całą mapę, wszystkie zombiaki leżą na ziemi, no i kurde, popiół po nich pozostanie jedynie. Kolejną rzeczą jest pan Imitator. Czy on jest dobry? Jest dobry. Czy jest mega dobry? Nie jest mega dobry. Gravebuster mega jest dobry, bo możesz pozbyć się nagrobka za siedemdziesiąt pięć słoneczek. No właśnie. Not worth it zdecydowanie. siedemdziesiąt pięć słońca, wolny trochę recharge, jak pamiętam. Tylko po to, żeby zniszczyć nagrobek. W Plants versus. Zombies jeden zrujnowana postać. Pan Kapusta daje busta, no. Bez niego początkowych chyba poziomów pach-, y, poziomów, y, dachowych to byś nie zrobił, no ale średni jest, tak szczerze. Nie polecam, nie lubię go jakoś. Grzyb z Czarnobyla. Ile on ma otworów? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem otworów.
Potwór nie potwór, ważne, że ma otwór.
Jest drogą rośliną, również ze sklepu Dave'a, jak Imitator. Dobry jest, nie wiem, czy mega dobry, dobry. Bardzo dużo damage'a bije, ale niech pozostanie w dobrym, bo nie podoba mi się jego design. Oj, oj, oj. Pan Karabin, jak on tam miał? Gatling P. O, Gatling P zadaje mega dużo obrażeń, to kosztuje chyba trzysta słońca? Nie. czterysta chyba. I musisz go postawić na repeatera, to bardzo dużo słońca. Musisz go jeszcze kupić w sklepie Dave'a, więc leci na dobre. Jedynie do Endlessa się go używa, tak szczerze. Nie pamiętam, że on go używał gdzieś indziej. Hypnoshroom to od zawsze jakoś ja go faworyzowałem, tak szczerze. Dostawał ode mnie jakieś specjalne traktowanie. Nawet jak grałem w Plants versus. Zombies dwa, to spośród wszystkich dobrych postaci za gemy kupiłem tego gówniaka. Nie wiem, po prostu pewnie jak byłem mały, to mi się spodobały jego kolorki i mi to zostało tak do końca, więc zamiast do średnich leci do dobrego, bo go lubię, sztywny jest. Pan Doniczka, gówno totalne, ale tak z innej beczki, no. Jakbyś nie miał pana Doniczki, to co byś zrobił? Nic byś nie zrobił. Nie przeszedłbyś prawdopodobnie poziomów dachowych. On jest the most y, useful plant. A w ogóle nie wiem, czy widzieliście. Zobaczcie na jego ryj. Nie na mój, na jego ryj. Jako już jestem mainem kaktusa w Garden Warfare dwa, kaktus zdecydowanie leci na tier gówniany. Czemu? No niestety, mimo tego, jak bardzo lubię tą postać, to kurde no, w Plants versus. Zombies jeden on jest tak z...
Dobra, nie będę nawet kończył tego słowa. Nie ma sensu ta postać. Kosztuje więcej niż Pea Shooter, a jest gorsza. Jedynie fu- jaką funkcję jaką ma, to jest rozwalanie baloników, no ale pan Kręciołek to robi i lepiej to robi niż on, więc kaktus mega gówno, niestety. Chomper w Garden Warfare jeden i dwa kojarzy mi się bardzo dobrze. Lubię denerwować przeciwników, ale w Plants versus. Zombies jeden to przeciwnicy denerwują mnie, jak muszę go postawić, bo w tym czasie, kiedy on żuje zombiaka, to oni już przychodzą i zjadają mi tego Chompera. Czy to nie powinno być na odwrót? Czy to nie ty, panie Chomperze, powinieneś zjadać te zombiaki? No właśnie, więc średni Chomper jest niestety. Czosnek, kurczę, ja uwielbiam tą postać, dosłownie. Gdyby nie czosnek, to ja bym prawdopodobnie nigdy nie odkrył Plants versus. Zombies jeden. Nie no, tak naprawdę to żartuję, ale po prostu jest taki trochę goofy, śmiesznie wygląda, więc go daję go do dobrego, no, <laughs> ale jest trochę uselessowy, tak szczerze. Cattail, kurczę. Jest to bardzo dobra roślina, bardzo fajny ma design. Wszystkich wrogów na mapie potrafi pokryć swoim zasięgiem strzelania i to według mnie jest zarąbiste. Bije duży damage, dużo kosztuje, niestety też w sklepie Dave'a trzeba ją kupić, ale według mnie jedna chyba z najlepszych postaci w całym Plants versus. Zombies jeden, więc wędruje do Boskie. Fume Shroom, kurczę, no większość by pewnie powiedział, że jest dobry, ale według mnie no, on, tyle razy mnie on zawiódł, tak szczerze. Nie ma chyba niczego na świecie, co więcej razy mnie zawiodło niż Fume Shroom. Nawet w ostatnim odcinku Nuzlocke'a, czyli challenge'u, w którym każda roślina ma wyłącznie jedno życie, na całą rozgrywkę, Fume Shroom mnie zawiódł na pełnej parze. Sami sobie obejrzcie. Ja tej rośliny po prostu nie trawię już po tym, co mi zrobiła. Nigdy nie spojrzę na nią tak samo. Średnia jest. Cherry bombka, no to jest przyjemna roślinka. Stawiasz ją, wybucha, nie ma zombiaków. Często ratuje dupę, więc leci do mega dobre. Tak samo jak bardzo często ratuje dupę ten złoty magnes, który dosłownie nie ma w ogóle sensu w tej grze, bo zbiera ci monetki. Mega gówno. Kolejna jest Giga Kolba. Ja chyba tak nazwałem jednego z stopni wspierania na moim kanale. No Giga Kolba jak Giga Kolba, jest giga, na kółkach może jeździć, w sensie nie może, tylko ma kółka dla ozdoby. Jakby jeździła, to byłoby głupio strasznie. Ale ona polega na tym, że wielki, dupny pocisk wali w to miejsce, gdzie ty sobie skierujesz, ale musi się trochę naładować. Ten pocisk zadaje mega dużo obrażeń, ale z tym mega wiąże się też jego cena. Chyba razem zbudowanie tego kosztuje, no, dwa kernel pulty i postawienie to chyba sześćset kosztuje? Nie jestem pewien, bo w tą grę bardzo dawno temu ostatnio grałem, więc do mega dobrego nie poleci, bo tego wyłącznie używa się praktycznie w endlessach, czyli gdzie masz nieskończoność fal. A tak to w normalnych levelach to rzadko tego używasz, więc do, poleci do dobre. Tak na granicy, szczerze, no ale niech do dobre poleci, bo brzydka jest. To jest ziomek, którego jakby Cherry Bomba w mojej głowie wyparła tak w stu procentach. Prawie nigdy go nie używałem, tego Peppera. On wyłącznie dla mnie służył do tego, żeby pozbyć się tych skurczy byków na lodzie, kuźwa, co robili ci ten lód i potem po nim jeździli. Tylko do tego go używałem, no ale niech będzie, że jest dobry. Kernel Pulcik, kurde, ja go bardzo lubię. Może w Plants versus. Zombies jeden jest gorszy niż w dwójce, tak mi się wydaje przynajmniej. No ale według mnie to wystarczy, żeby być w dobrym, bo ja go bardzo lubię, to jest bardzo sympatyczna postać. Dogadałbym się z nią. Pea Shooter.
Ech. Używasz go na początku, potem przestajesz, no. Niech będzie, że jest średni, kurczę. Lilipadzik tak samo, tak samo jak doniczka leci do mega dobrym, bo jest mega dobra. Umożliwia ci stawianie roślin na wodzie, co jest... Oj, i żeby postawić tego, trzeba mieć tego, więc polecam wam bardzo. Magnet, no jakoś, no nie wiem, no rzadko go używałem szczerze, ale on przyciąga wszystkie metalowe rzeczy. Poleci do średniego. Marigold, czy ja go kiedykolwiek, kurde, używałem? Watermelon, no to już jest trochę lepiej. Trochę dużo kosztuje, ale jego damage jest fajny i ma chyba w jedynce, nie wiem czy ma, ale w dwójce ma splash damage, więc jest dobry. Latarnia! Ta roślina polega na tym, że jak jest te dziesięć levelów z mgłą w tej całej grze, to możesz go postawić w mgle i on ci oświetli drogę. Tylko musisz przewidzieć fakt, że bardzo prawdopodobne jest to, że w mgle też chodzą zombiaki, a to, że mgła jest daleko, to te zombiaki ci zjedzą tą latarnię. Słaba. A i Potato Mine. Bardzo go lubię. Ma do niego sentyment. Fajne ma zęby. Niech będzie, że jest mega dobry. Puffshroom, bo ja go używam głównie do tego, do ochrony. Niestety poświęcam jego życie, żeby inne rośliny mogły żyć. Tak wygląda jego żywot w mojej rozgrywce. Niestety w odcinku z Nuzlocke'a to nie mógł tak działać, bo miał jedno życie i umarł bardzo szybko. Ale według mnie jest mega dobry, ponieważ kosztuje tyle. Zero kosztuje. No i dobrze. Dynia. Również tylko Endlessa. Nie wiem. Bardzo lubię dynię w Plants versus. Zombies jeden, bo jakoś, kurczę, jak grałem w Plants versus. Zombies jeden, to go brałem na każdy level i chciałem, żeby każdy miał dynię, żeby żadna roślinka mi nie umarła, no ale tylko do Endlessa się go używa, tak szczerze, więc poleci do dobrego, bo w, tak w Adventure to rzadko go się używa, ale jest fajny. Repeater, no i on przez całą grę mi praktycznie towarzyszy, głównie jego używam. Więc poleci do mega dobrego, to jest klasyczek, strzela po prostu zamiast jednego, jak pisz, to strzela dwa grochy. Scaredy Shroom, no i w sumie to u niektórych wyżej, u niektórych niżej, u mnie to ja sam nie mam pojęcia. Kosztuje dwadzieścia pięć, co jest plusem, ale gdy zombiak do niego podejdzie, to jak jakaś p***a chowa się kurde pod czapką normalnie. Ciężko mi to ocenić, ma trochę gówniany damage, ale na początku... Mikrofon mi spadł. Bije dosyć słaby damage, ale na początku jest dosyć spoko, więc niech poleci do średnich. Sea Shroom, no to obyście oczekiwali, że dałbym go tu, no ale no nie zasługuje. Dłużej się ładuje. Jakoś nie wiem, nie lubię go. No, on jest Sigmą, on jest jakimś, nie wiem, podrabiańcem. Tak pomiędzy dobrym a średnim, więc średni tak szczerze. Nie wiem czemu taka duża różnica, ale... Snowpea, kurczę, on również mi towarzyszy przez całą praktycznie grę. Zwykły piszter w średnim, Snowpea w mega dobrym. Takie właśnie oceny daje Nyan P V Z. <laughs> Po więcej takich ocen subskrybujcie kanał. No co mam powiedzieć, no ja nie wiem, mam jakieś specjalne ratingi, no ale go daję do mega dobry, bo ja go zawsze praktycznie używałem. Spikeweed w Plants versus. Zombies jeden. Trochę nie ma sensu i tylko do Endlessa, znowu. Nie wiem.
Endless to jest ten tryb, gdzie w nieskończoność chodzą zombiaki jak coś. Nie używałem go w normalnych levelach w ogóle. Więc jak i jego brat lecą do dobrego po prostu. Oj, ten zmutowany gówniak z Czarnobyla numer dwa. Z dupy mu głowa wyrosła. Czy to dobrze, czy to nie? Jest taki jak zwykły pea shooter, tylko że strzela też do tyłu. I on jest tylko po to wyłącznie, żeby digger zombie kontrolować. Niech poleci do średnich po prostu. A teraz jego imienia nie wypowiem, bo nie ja je wymyśliłem, lecz ja go nazywam po swoim imieniu. Dobra, powiem to. Zbyszek. On jest super, kurde, patrzcie, jak on wygląda, on jest taki pomarszczony, taki zły. Nie wiem, jak byłem dzieciakiem, on był moją top jeden roślinką, kurde. Nie wiem, czemu ja to lubiłem. Ziomek, patrzcie, to jest zombiak, to jest ten. Kurczę. I po zombiaku. Nie wiem, to mi się w nim podobało. Nie wiem, czemu go tak lubię, ale poleci do boskiego. Squash. Scringe'owałem go. Jezu, ja go, ja go nawet w ogóle nie używałem, tak szczerze. W, jed-, w jednym levelu jest obowiązek go użyć, poza tym levelem nie używałem go, ale fajną jest rośliną, więc pójdzie do, do dobrego. Samshroom, kurde, zawsze do niego miałem jakiś problem, nie siedział mi. Wkurzało mnie to, jak długo trzeba czekać, żeby ten gówniak wyrósł. Ja rozumiem, że na przykład ja też potrzebowałem czasu, żeby wyrosnąć, ale ja nie jestem roślinką w Plants versus. Zombies, ja ci nie daję słońca, tylko daję ci content, który oglądasz i nie doceniasz tego, nawet łapki nie zostawiłeś? Weź zostaw łapę. Kurde, no niech będzie, że jest dobry. Sunflower, maskę, żeby przejść grę, więc leci do boskiego. Generuje ci słońce, jak gdyby nigdy nic. Jest dobry, drogi. Trochę długo się ładuje, chociaż nie wiem, czy długo się ładuje, nie pamiętam szczerze. Ale tak pomiędzy mega dobrym a dobrym, niech pójdzie do dobrego. Jego lubię nadużywać, bo on kosztował chyba dwadzieścia pięć słońc i zabijał każdego zombiaka, jaki w niego wszedł na terenach wodnych. Chyba oprócz delfina. Tripiter, no też miałem do niego jakiś problem. To, że kosztuje trzysta, no ja rozumiem, że on ma trzy dziury, ale no nie, to za dużo, kurde, no nigdy go nie używałem, tak szczerze. Torchwood to jest dobry, jak go dobrze używasz. W sensie to jest gra o roślinkach kontra zombie, więc ciężko go źle używać, no ale dobry jest, kurde, no. Twin Sunflower, kurde, żeby go postawić, musisz mieć już Sunflowera i musisz mieć chyba sto kurde słońc. To jest jedyna postać na Endlessa, bo nie wiem, po co ci on w normalnej grze, więc leci do dobrego. Ziomek odpychający bungee. Ja zapomniałem, że jest taka postać. Polegał na tym, że odpychał bungee, był tani, ale zajmował ci kurde slota na poziomach dachowych. Ale mimo tego jest mega dobry, bo gdyby nie on, to by te wszystkie bungee zombie ci wciągały rośliny, więc spokojnie. Walnacik, no kurde, no też jest dobry. Wkurzało mnie zawsze, jak długo on się ładuje, czy on mi ratował dupę? Ratował. Pomiędzy mega dobrym a dobrym ląduje Walnut, który nie jest orzechem, a jest ziemniakiem, widzowie. Mówię to po raz setny w historii tego kanału. I Wintermelon, który może pójść do mega dobrego, no. Slowuje całe zombiaki i bije chyba taki sam damage jak zwykły. Trochę musisz przepłacić, ale... A wy widzowie piszcie, czy dobrze zrobiłem tą tier listę, co byście zmienili, czy jest jakaś kontrowersyjna opinia. Ja wam dziękuję za oglądanie. Piszcie komentarze i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Subskrybujcie po więcej. Siema, Elowina.
Subskrybujcie.
Elo.